Marcin Jaśkowski, chwilę po debiucie w barwach Siódemki Miedź Legnica, mecz wygrany, punkty zdecydowanie, trzy kolejne punkty, także jest się z czego cieszyć, a ty cieszysz się ze swojego debiutu?
No, mógł być bardziej okazały, parę prostych błędów, ale cały czas szukam tego zrozumienia, jak to się mówi, pierwsze koty za płoty i myślę, że będzie już tylko lepiej. Debiut mam za sobą, także pozytywnie jest zwycięstwo i to zdecydowane, także, także fajnie, bardzo się cieszę tutaj, miła atmosfera na hali, bardzo ciepło zostałem przywitany, co bardzo też mnie cieszy i to na pewno jest zachęta do dalszej pracy.
Powiedz, tak, ten mecz miał takie, takie dwa oblicza, dwie twarze pokazaliście do czterdziestej minuty. No trzeba powiedzieć, że męczyliście się e, z niżej notowanym rywalem, a potem, potem już poszło, rozbiliście bank.
W tej lidze z nikim nie jest łatwo tak naprawdę, każdy, nikt nie przyjedzie i się nie położy, no i pierwsze tam dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, no to zespół z Piekar postawił twardą obronę i było nam się ciężko przebić, gdzieś próbowaliśmy, chwilę biliśmy głową w mur, ale druga połowa zos-, zostały nakreślone jakieś tam zadania, wszedł, wszedł, wszedł dwóch, trzech ludzi nowych i, i myślę, że następny bieg i odskoczyliśmy i tak mieli takie decydujące pięć minut w drugiej połowie, gdzie odskoczyliśmy trzy cztery bramki do przodu i później pełna kontrola i podwyższanie tego prowadzenia.
Już w środę mecz e, jednej ósmej Pucharu Polski z grupą Azoty Tarnów. E, myślisz, że dzisiaj troszkę jakoś podświadomie w głowie wam siedział ten mecz z, z reprezentantem Superligi i trochę tak jak, trochę się podświadomie oszczędzaliście, czy, czy to nie jest tak?
Nie, krok po kroku, wiadomo, jeśli, jeśli chcesz się oszczędzać na parkiecie, to nie masz po co wychodzić tak naprawdę i każdy daje z siebie wszystko. Jest tu naprawdę dwudziestu ludzi do grania i każdy też chce walczyć, e, o miejsce tutaj w składzie i później o te minuty, także myślę, że każdy daje z siebie wszystko.
Dziękuję ci bardzo, jeszcze raz gratuluję bardzo. Dziękuję.